Funkie. Funkie są przepięknymi roślinami, które uwielbiają cienie i półcienie. Najpiękniejsze chyba rośliny właśnie do takich miejsc. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Funkie podziwiamy przede wszystkim za ich piękne liście, dosłownie wielkości talerzy. Ile jest gatunków tych funkii? Naprawdę bardzo dużo, ale są też funkie, które y, lubią miejsca słoneczne, choć najbardziej preferują mimo wszystko lekko stanowiska półcieniste. Co potrzebują jeszcze nasze funkie? Potrzebują jeszcze ziemię wilgotną, a rosną na różnej glebie. Nie, jest właściwie dla nich gleba obojętna. Ważne, żeby miały wilgoć, cień lub półcień. Funkie również mają przepiękne kwiaty. Może bym powiedziała, że bardziej dekoracyjne są ich liście, ponieważ sam, sama funkia, czyli hosty inaczej też mówiąc, rozrastają się do bardzo dużych kęp. Mają też, jak przed chwilą wspomniałam, swoje kwiatki od koloru takiego białego do fioletowego, jakiegoś takiego lekko różowego, w zależności oczywiście od gatunku funki. Ale najbardziej, najbardziej dla nas to są właśnie ich liście. Dla nas potrzebne są te liście po to, żeby można w ogrodzie mieć naprawdę takie wow. Co jeszcze można powiedzieć o tych funkiach? Jak je wykorzystać? Funkie nie tylko przepięknie wyglądają między tutaj roślinami, gdzieś w tych zacienionych miejscach, ale funkiami można rozdzielić rabaty. Funkiami można podkreślić miejsca takie na przykład między rozchodnikami bądź różnymi innymi kwiatami, żeby, no właśnie, żeby to był zaakcentować dane miejsca i zaakcentować piękno funki. Funkie mają różne też liście piękne, które jedne na przykład są w paski te listeczki, bo taki gatunek jest funki. Inne mają naokoło swojego liścia jakiś y, taki żółty akcent. Cudowne są te rośliny.
Pasują również do, nasz, do posadzenia w donicach, gdzie mogą być ozdobą naszych balkonów i tarasów. Słuchajcie, wtedy naprawdę zjawiskowy taki balkon jest. Jeżeli oczywiście pod warunkiem, że nie jest mocno słoneczny. A jak się już ona rozrośnie, to bajka. Na wtedy balkon bądź ta, taras z taką funkią to już jest wow. Kępy, kępy tworzone przez funkię są, tak jak wspomniałam już, niesamowicie urokliwe. Zobaczcie, jak przepiękne mają liście. Nie są to rośliny, i to zarazem są to byliny, nie są to roślinki, które wymagają dużego nakładu pracy. Jak znajdziemy dla nich stanowisko, takie właśnie zacienione, półcieni, półcieniste i wilgotne, to mamy bardzo duży efekt w tym swoim ogrodzie. W połączeniu z takimi drobnymi, jednorocznymi kwiatami, jak w tym wypadku jest tutaj szałwia, myślę, że uzyskuje się takie ciekawe podkreślenie kolorów i walorów tej rośliny. A kiedy przyłożymy, dołożymy jeszcze do tego, że połączymy różne gatunki funki, no to jest efekt, o którym mówiłam, efekt wow. Nie do końca się to może wszędzie sprawdza, bo na przykład tu mam większe listeczki, a tu dopiero zaczyna się drobnica. Podkreśliłam to, a tutaj te funkie kamieniami, jakimiś tam korzonkami. No, bardzo lubię takie połączenia. Zresztą na, kilka, na kilku filmikach, nagrywając o swoim ogrodzie filmiki, to mówiłam o tym, że bardzo lubię tak połączyć lekko, no powiedzmy, wykorzystać kamienie bądź jakieś korzenie właśnie w swoim ogrodzie. Piękno funki, jeżeli je mamy w ogrodach, można zobaczyć na każdym kroku. Tu też mamy funkię, bo jest to okres kwitnienia funki. Ale funkie kochają ślimaki. Tu jest dowód na to, jak potrafiły one tutaj podjeść nasze piękne liście. No cudownym kwiatem jest funkia. Piękną, piękną byliną. Staram się funkię połączyć tak gatunkowo. Staram się, żeby były, powiedzmy tak, tak jak widać tutaj listeczki, mimo że są pogryzione w tej chwili, połączyć właśnie kolorami i formą, żeby była różnica między nimi, żeby było widać, że jest i taki gatunek, i taki gatunek.
A zarazem wciskam w takie małe zakątki, gdzie pięknie się ona rozrasta i te cudowne jej kwiaty są ozdobą takich, takich cienistych kącików. Funkie mają bardzo takie delikatne te swoje kwiatuszki i naprawdę piękne. Tu akurat taki kolor lekko liliowy, ale wygląda to, <laughs> nawet nie ale, w ogóle wygląda to bardzo urokliwie. A te liście o tych y, takich obrzeżach, takich białych, właściwie to są kremowe kolory. Pięknie wyglądają. Połączyłam tutaj te hosty z żurawkami po to, żeby można właśnie, tak jak wspomniałam, y, zobaczyć piękno tych liści, żeby można było odróżnić kolor ciemniejszy, jaśniejszy tych różnych roślin. Ponieważ w miejscach takich zacienionych przede wszystkim gra kolor zielony w większości i to w zależności teraz jakie formy, faktury i odcienie zieleni są w tych ciemniejszych miejscach. Tu mamy dwa gatunki funki. Zobaczcie, ta z listkami białe ma obrzeża, obok mocno obrzeże jest takie też wybielone, ale bardziej takie dekoracyjne. A między nimi brunera i podkreślony korzeń. Ale najważniejsze są w tej chwili te hosty i ich piękne kwiaty. Jest to czas kwitnienia host. Czas kwitnienia, czas piękna tych kwiatów. Hosty, te wieloletnie byliny, komponują się ze wszystkim. Ze wszystkimi niemal kwiatami. Tu są róże akurat. Róża wymaga słońca, ale że to nie jest miejsce, gdzie jest całodzienne słońce, w związku z tym jest troszeczkę półcienia i proszę zobaczyć, hosty mają się cudownie w tym miejscu. I teraz jak patrząc na, na nie, mamy żurawkę, która jest od, od, o odcieniu takim no jaśniejszym, oliwkowym takim bardziej, a tu obok rośnie już inna hosta, inaczej wygląda z tym obrzeżem białym. Wymaga, hmm, no, takie połączenie roślin jest chyba idealne, bo w tych lekko cienistym miejscu rośn, rosną i po prostu inne kwiaty, które rozjaśniają nam właśnie to miejsce.
Rozrosła kępa host innego gatunku. Pod spodem widać kopytnik. I również połączenie host z innymi roślinami, które są w większości cieniolubne, a zarazem podkreślone kamieniami, jakimiś tam <laughs> resztkim zielskiem czy y, kawałeczkiem, jeżeli się znajdzie jakiegoś korzenia. Ogród ma swoje prawa. Nawet tu leży szyszka, której mu nie podniosłam, ale tak przechadzając się ścieżkami ogrodowymi między tymi roślinami, hostami, jak się znajdzie taki nieład, jeżeli to można powiedzieć, to to przyciąga, daje taką atmosferę prawdziwego ogrodu. Tu również widać, z czym została y, połączona hosta. Właściwie nie co z czym, tylko co koło niej rośnie, czym została podkreślona i jakie ma miejsce. A więc lekki cień, żurawka, stare kamienie tutaj, no i to, co widać. Cień, półcień i lekko taka dzika atmosfera zieleni. Tu mamy hostę, co właśnie ma kwiatek biały. Cudowna biel, taki rozłożony dzwoneczek. Jeszcze jest drobna, mała, ale kiedy się mocno rozwinie, to będzie konkurować z tą hostą, a ta już będzie miała inny kwiat. W tej chwili nie ma, jeszcze będzie. A ta z tym listeczkami żółtymi ma właśnie na dzisiaj taki kwiat. I ciekawie tutaj ona wygląda przy tawułce. O, tak samo i przy tej czerwieni, przy szałwi. O tym, że mamy mnóstwo host, już opowiedziałam. Naprawdę warto tak pozaglądać, dowiedzieć się, jakie one mają, jakie są gatunki, jakie mają wymagania, jakie mają kwiaty. Każdy dla siebie może znaleźć coś, co jemu się spodoba. A że te nasze bylinki, mam na myśli hosty, funkie, pasują również, żeby je posadzić koło y, gdzieś tam pojemników z wodą, jakichś stawików, oczek wodnych, wyglądają przecudnie, to naprawdę no, trzeba się pochylić nad tymi roślinkami, które nie wymagają takiej naszej pracy, nakładu pracy.
Jeżeli się filmik podobał, łapka w górę. A jeżeli bardzo się podobał, proszę o subskrypcję. I kochani, do zobaczenia i do usłyszenia. Myślę, że pokazałam kilka roślinek, które mogą zainteresować Was i zarazem ozdobić Wasze ogrody, ozdobić takie bardziej cieniste miejsca bądź półcieniste, które mogą być naprawdę takim pięknym miejscem. Miejscem, gdzie, gdzie się mówi tak kolokwialnie wow, że tu jest ładnie.